Tak. Również centrum La Paz, Plaza San Francisco, to są prywatne minibusy, ponieważ w Boliwii, tak jak zresztą w wielu, wielu miastach w Ameryce Południowej, nie ma czegoś takiego jak transport komunalny. Cały transport taki publiczny to są prywatne minibusy, które są bardzo tanie, jeżdżą szybko, dojadą wszędzie. Naprawdę w każde miejsce można takim minibusem dojechać. Natomiast transport komunalny, wiadomo, jest drogi, na całym świecie trzeba do tego dopłacać, nie wiem. Tak, jest nieefektywny z reguły. Natomiast w Boliwii jest to robione przez prywatny sektor i wszystko działa w jak najlepszym porządku. W takim minibusie z reguły jest kierowca i asystent. Rolą asystenta jest nawoływanie przechodniów, żeby wsiedli akurat tego minibusa, nie do innego, jak również zbieranie pieniędzy za bilety, pomoc czasem pasażerom albo upychanie ich do tego minibusa. To znowu w tą stronę. Tak, więc okej, no może nie ma pasów w takim minibusie, może są przyspawane siedzenia. Nie wiem, dlaczego to pytanie się powtarza. Natomiast chciałbym tak, są prysznice z ciepłą wodą w Ameryce Południowej i nie ma z tym problemu, naprawdę. Więc zapraszam, polecam. Tak samo podróżują worki z ziemniakami, jak tam wcześniej widzieliśmy, podróżują ludzie. W okolicy La Paz, 150 km na północ od La Paz, nad jeziorem Titicaca jest miasto, które nazywa się Copacabana. To jest też ta oryginalna Copacabana, nie ta jakaś podróba z Rio, ponieważ Copacabana w Rio została nazwana tak po przeniesieniu relikwii Matki Boskiej właśnie z Copacabany, tam na tamtą plażę w Brazylii. Także to jest prawdziwa oryginalna Copacabana. No nie ma tam tych Brazylijek na plaży, no niestety. Ale i tak jest bardzo ładnie. Jezioro Titicaca jest też położone bardzo wysoko, tam około 4000 metrów nad poziomem morza. I ta Copacabana to jest dla Boliwijczyków, czy dla mieszkańców La Paz taki kurort, <laughs> może nadmorski, nie, to wygląda jak Monciak moim zdaniem, dosyć podobnie. I Copacabana jest również interesująca z jeszcze jednego względu. Tam w głównej kościele, bazylice, nie wiem jak to się nazywa, odbywa się poświęcanie samochodów. Jak w Boliwii się kupuje nowy samochód, szczególnie właśnie w okolicach Copacabany czy La Paz, to należy takim nowym samochodem pojechać do Copacabany, żeby go tam poświęcić. Oczywiście znowu jest to tak, że wychodzi ksiądz, kropi, potem przychodzi szaman, sypie liście koki, sypie kwiatki, polewa wódką, kierowca też wódkę oczywiście, no bo jak żeby inaczej. Cała rodzina przyjeżdża na tą uroczystość, oni tam przez cały dzień siedzą, imprezują, piją, tak, spożywają. Często w samochodzie, bo przyjeżdżają sobie po prostu nad jezioro i siedzą w tym samochodzie, tak, widziałem, i <laughs> piją w tym samochodzie. Natomiast potem wracają do domu, tak, ponieważ samochód jest poświęcony i przez księdza, i przez szamana, no to nie ma żadnego ryzyka, że będzie wypadek, prawda? To, że kierowca jest pijany, nie ma najmniejszego znaczenia. To jest poświęcony, tak. To jest taka boliwijska mentalność troszeczkę.
Tak, tutaj właśnie widzimy, jak przyprawiają kwiatkami te samochody. Na jeziorze Titicaca znajduje się święta wyspa Inków, Isla del Sol, Wyspa Słońca, na którą należy się wybrać tak naprawdę. Tak, <laughs> mieszkają tam białe lamy. Bardzo dużo psów tak naprawdę w Ameryce Południowej można spotkać, ponieważ nie ma tam schronisk dla psów zupełnie, więc te psy wszystkie żyją sobie na ulicy. Podobno ktoś gdzieś słyszał, że one mogą być niebezpieczne. Ja się nie spotkałem nigdy z taką sytuacją, te psy zawsze były bardzo miłe, przychodziły, łasiły się i było z nimi bardzo, bardzo, bardzo dobrymi towarzyszami podróży były. Tak właśnie wygląda wyspa Słońca na jeziorze Titicaca. Tam po prawej stronie widać jakąś restauracyjkę, w której można sobie zjeść dosyć tanio, przypuszczam za jakieś 15, 20 <laughs> boliwianów, czyli 4 dolary obiad. To jest ryba, to jest lokalna ryba, trucza z tego jeziora Titicaca. Co mnie zaciekawiło w tym miejscu, że nie było tam lodówki i po prostu no, ryba była świeża, całe szczęście, mam nadzieję. No nie było lodówki. Tak, to jest ta świątynia inkaska, która no, nie robi jakiegoś strasznego, oszałamiającego wrażenia. Są to po prostu poukładane kamienie, więc nie wiadomo, czy oni je ułożyli wczoraj, czy 1000 lat temu. No, ciężko stwierdzić. A taką bardzo, bardzo gringowską atrakcją okolic La Paz jest Droga Śmierci. Jest to stara droga prowadząca do La Paz z dżungli, przez którą przez wiele lat jeździły ciężarówki dowożące różne tam materiały właśnie z dżungli, nie wiem, drzewo, minerały, jakieś tam różne rzeczy do La Paz. I zginęło na tej drodze, szacuje się między 200 a 300 osób, ponieważ droga jest bardzo wąska, bardzo niebezpieczna, szczególnie po deszczach, kiedy tam spływa muł po tej drodze. No i te ciężarówki po prostu spadały. Spadały z takich 300 do 800 metrów przepaści. Natomiast teraz nie jest już tak źle, Boliwia wybudowała sobie nową drogę, która jest asfaltowa, z barierkami, jest bezpiecznie. Natomiast stara droga jest wykorzystywana jako atrakcja dla turystów, można nią zjechać rowerem. To jest 65 km, w pionie chyba ponad 3 km w dół. No nie trzeba pedałować, rzeczywiście nie trzeba pedałować. I droga wygląda mniej więcej tak, jak widać na tym zakręcie. Zakręt nazywa się Curva de la Muerte. I rzeczywiście jest tam bardzo wysoko. Ja jechałem na tym rowerze na początku tak bardzo pewny siebie, podjeżdżałem sobie do krawędzi, zaglądałem w tą przepaść, dna nie było widać. Natomiast w pewnym momencie jakiś samochód jechał z przeciwka, bo czasem jednak też się zdarza i spróbowałem zahamować. No i się okazało, że na tym szutrze to tak 4-5 metrów jeszcze przejechałem, potem jechałem już po prawej stronie. Tak, tak to właśnie wygląda i tak się tam jeździ. Natomiast no giną turyści, no, tam kilkunastu zginęło, bo rzeczywiście szaleli chłopaki i spadli. No ale trzeba uważać, jak w życiu w ogóle trzeba uważać. Całe szczęście na końcu tej drogi jest hotel z basenem, można sobie odpocząć.
A tak wygląda równina. Równina, właściwie płaskowyż Altiplano, który położony jest w okolicach La Paz, właśnie na tych 4100 metrów. I są nad nim góry. To jest, no, dla mnie to była niesamowita świadomość, że jestem na 4000 metrów, a widzę góry, które są jeszcze ponad 2000 metrów w górę, czyli do 6000 metrów. Ta góra nazywa się Huayna Potosi, ma 6088 metrów, można na nią wejść w 3 dni. To są takie też wycieczki organizowane dla białasów. Duży wysiłek, nie poszedłem, bo stwierdziłem, że dla mnie to za dużo będzie. Ale rzeczywiście można tam wejść i no, postawić stopę na 6000 metrów to jest dosyć niecodzienne przeżycie na pewno.
Czyli przewyższenie ile jest?
Przewyższenie z tej równiny, z Altiplano jest 2000 metrów, natomiast tam się podjeżdża samochodem na jakieś 5,5. Czyli tak naprawdę idzie się tam 600 metrów do góry maksymalnie.
A.
Tylko to nie problem nie jest przewyższenie, problemem jest brak tlenu w powietrzu na tej wysokości.
No właśnie.
Choroba wysokościowa jest śmiertelna. Czyli po prostu można dostać obrzęku mózgu i po prostu umrzeć w ciągu, nie wiem, tam 2 tygodni.
No właśnie, 3 dni to chyba szybko, nie?
No trzeba to zrobić szybko, żeby tam nie siedzieć długo. Chyba że masz 2 tygodnie, żeby się zaklimatyzować. Chociaż na tej wysokości powyżej 5,5 to nie wiem, czy to już jest sens się aklimatyzować. No jak idziesz na Mount Everest, to pewnie tak. <laughs>
A co pomaga na chorobę wysokościową?
Nie, właśnie alkohol nie pomaga na chorobę wysokościową. Są takie 3 przykazania, jak się przyjeżdża do Boliwii, do La Paz, szczególnie jak ktoś przylatuje samolotem. Bo jak się jedzie autobusem, to wiadomo, że ta wysokość rośnie stopniowo. A z samolotu się wysiada i po prostu nagle człowiek zaczyna oddychać tym powietrzem na 4000 metrów i jest to zdziwienie i szok dla całego organizmu. I te zalecenia są takie, żeby nie pić za dużo, nie jeść za dużo i spać samemu. Żeby nie angażować się w jakieś tutaj aktywności takie męczące. Natomiast takim starym indiańskim remedium na chorobę wysokościową, na wszystkie problemy, są liście koki. Oni te liście koki żyją tam, żują tam od tak naprawdę niepamiętnych czasów. I rzeczywiście herbatka z liści koki, czy żucie z liści koki zmniejsza takie uczucie zmęczenia, głodu, pragnienia, no w ogóle wszystkiego. Zieleni. A tutaj mamy cmentarz w Buenos Aires, bardzo ładny cmentarz Recoleta, w którym leżą bogaci, bogaci mieszkańcy Buenos Aires i mają takie różne pomniki. To jest między Argentyną, Brazylią a wodospady Iguazu. Dużo większe niż Niagara, muszę przyznać. Dużo większe wrażenie robią. Jest ich po prostu taka ilość, że jednym zdjęciem nie da się tego zrobić. Tutaj niestety w Buenos Aires zepsuł mi się mój główny aparat, więc zacząłem używać takiego podręcznego i te zdjęcia mogą być troszkę gorsze.
Więc nie da się tego opowiedzieć, tak? To jest jakby 1/4 albo 1/5 tych wszystkich wodospadów, one są jeszcze dłuższe, ciągną się tam dalej, jeszcze jest strona brazylijska tego. No niesamowita ilość. Tutaj spotykają się trzy kraje. Ja byłem w Argentynie, to zdjęcie zrobione jest z Argentyny, po prawej stronie jest Brazylia, a po lewej stronie jest Paragwaj. No i właśnie, Paragwaj. Tak jak te miasta, które zobaczyłem w Paragwaju, wyglądały mi dużo, dużo biedniej, ale może zróbmy jeszcze przerwę przed tym Paragwajem, żeby Państwo mieli czas na napicie się czegoś i ja również.
Właśnie, żarcie. 5 minut, nie? Ale jak tak,
Zapraszamy na 5-minutową przerwę.